Z numerem 12 będzie ksiądz Maciej Machalica z parafii
Świętego Ojca Pio na Ujeścisku. Numer
11.
ksiądz Adam Kołkiewicz, parafia Świętego Bernarda w Sopocie.
Sopocie. Z numerem 12 będzie ksiądz Maciej Machalica z parafii
Świętego Ojca Pio na Ujeścisku.
Rozpoczynamy turniej charytatywny. A zatem wiemy, że gramy dla dzieci ze szpitala dziecięcego, którzy tutaj na trybunie VIP-owskiej siedzą, obserwują. Za chwilę rozpocznie się pierwszy mecz między mediami i drużyną księży. Te dwie drużyny pozostają. Pierwszy krążek wprowadzający do gry rzuci komendant wojewódzki policji w Gdańsku, nadinspektor Krzysztof Gajewski.
Chwilkę, pierwsze rzucenie krążka i rozpocznie się 15-minutowy pojedynek księży mediów i ruszyli!
I od razu krążek dla drużyny mediów.
I już mamy pierwsze wznowienie.
Mamy walka.
No, ale ja nie słyszę dopingu! Kto dziś wygra mecz?
To
Kto? Myślę, że będziemy musieli się nieco podszkolić, jeżeli chodzi o system dopingowania.
może taka mała instrukcja obsługi. Za pierwszym razem, kiedy pytamy, odpowiadamy pojedynczo, następnie pojedynczo i następnie...
I jest bramka dla drużyny księży!
Ojej! Ale... Tak jest, mamy 1-0 dla drużyny księży.
Numerem 27!
Ksiądz
Sercem bramki ksiądz
Bartosz
Bartosz Nowak!
Nowak! Obserwujemy mecz księża kontra media. Księża 1-0 prowadzą w bramkę strzelcem jest 27 numerem ksiądz Bartosz Nowak. A ja przypomnę, że patronat honorowy nad tą imprezą przejmuje, ależ teraz muszę przerwać obserwację.
Jest dobra okazja do tego, żeby podwyższyć. Niestety krążek, przepraszam, niestety, no, nie znalazł się w bramce, no.
Wiadomo, komentator powinien być nieco bezstronny, no ale jednak ta koloratka na szyi nieco nakazuje mi.
Księże diakonie, ale zobacz, co się dzieje teraz przy bramce księży. Wspaniale obronił.
Widzę, co się dzieje, widzę, że się dzieje kontra dla drużyny księży. Będzie szansa na oddanie strzału, ale niestety ksiądz Tadeusz Gajewski źle opanował krążek. Jest szansa na to, żeby media doprowadziły do wyrównania.
Dokończąc myśl, patronat honorowy nad tym turniejem objął ksiądz arcybiskup Sławoj Leszek Głódź oraz komendant wojewódzki policji, który rozpoczął ten mecz rzuceniem krążka nadinspektor Krzysztof Gajewski. Wielkie brawa!
Księża! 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 A teraz, żeby była sprawiedliwość, to chociaż raz.
Marcinie, Marcinie, księży diakonie
Media! Media! No i będzie sytuacja sam na sam z bramkarzem!
i zawodnik z numerem 6,
I niestety, ale krążek ląduje w siatce. Strzelcem bramki zawodnik z numerem 6.
Pietrzak Karol.
Jeden z nas będzie krzyczał po prostu krótkie raz, a wtedy wszyscy będą starali się po prostu raz głośno klasnąć w dłonie. Może pokażemy.
I będziemy... Ależ co się teraz stało?
Ale w tym momencie niestety pada bramka dla mediów. I teraz kontra drużyny mediów, będzie bardzo groźna sytuacja.
Wspaniale obroni.
I wspaniała interwencja ksiądz Krzysztof Szerszek.
Wielkie brawa dla księdza Krzysztofa.
Może teraz uda się wyprowadzić księżom kontrę. Jest z przodu ksiądz diakon Piotr Belecki, pędzi ksiądz Maciej Machalica.
Podał księdza diakona Beleckiego.
Ale udało się przejąć krążek popularnym dziennikarzom. I znowu kontra, znowu zabrakło środkowego obrońcy. Dogranie do środka i zablokowane to podanie. Jeszcze nie koniec akcji. Ofiarna interwencja i nie ma bramki. 7 minut do zakończenia tego spotkania i może teraz, ależ ten lód jest śliski. My chcemy gola, hej księża, my chcemy gola, my chcemy gola, hej księża, my chcemy gola. Jakoś przekazać może jakieś informacje taktyczne. 2, 1, koniec!
Nagrodźmy obie drużyny gorącymi brawami za tą pierwszą część spotkania. Jesteśmy gotowi i rozpoczęła się druga część tego emocjonującego pojedynku.
I może ja od razu zadam pytanie, kto wygra mecz? Kto? Kto? I bardzo proszę, na samym początku tego meczu próbowaliśmy falę meksykańską, dlatego tak samo od tamtej strony zapraszam. Przypominam tylko techniczne takie ustalenie. Fala meksykańska polega na tym, że wstajemy z miejsc i podnosimy ręce do góry. Ja nie chcę widzieć nikogo, który w danym momencie siedzi w tym momencie. I proszę, fala ruszyła! Tak jest, leci pięknie, biegnie tutaj, ale górna... Proszę Państwa, jesteśmy nad morzem, więc proszę pokazać, jak wygląda fala! Tak jest, i tutaj zakręca dalej. Już kontra, Mediasol przy krążku. Strzał na bramkę, ale piękna interwencja.
Kolejna dobra interwencja księdza Krzysztofa Szerszenia, ale to nie koniec akcji mediów. Może teraz szansa będzie, żeby wyprowadzić kontrę?
Z numerem 53 kleryk Paweł Piper.
To chyba powinna być kara. Tam ja widziałem umyślne uderzenie zawodnika księży kijem. No, sędziowie są innego zdania. 2,5 minuty do zakończenia tego pojedynku.
I mamy troszeczkę ponad minutę do końca naszego pierwszego meczu turniejowego. A my mamy już tylko 13-12 sekund i odliczamy. A nie, jest zatrzymanie czasu.
10.
10, 9, 8, 7.
O!
Mamy zatrzymanie czasu.
No myślę, że to było nieco niesportowe zachowanie przy wyniku bezpiecznym 3-1. Rzut karny dla...